Dziś odbyła się druga sesja Rady Powiatu Szczecineckiego. Zgodnie z programem obrad było ślubowanie radnych, wybór starosty, wicestarosty, członków zarządu powiatu oraz powołanie komisji rewizyjnej i komisji stałych Rady Powiatu. W imieniu Klubu Radnych Platformy Obywatelskiej radny Jakub Hardy-Douglas zgłosił kandydaturę Krzysztofa Lisa na stanowisko starosty szczecineckiego. Pod zgłoszeniem podpisali się też radni z Porozumienia Samorządowego. Po tajnym głosowaniu starostą ponownie został Krzysztof Lis. Na 17 głosujących radnych 14 było za, a 3 wstrzymało się od głosu. Wicestarostą ponownie został Marek Kotrzy. 13 radnych było za, 3 przeciw i 1 radny wstrzymał się od głosu. Po tych wyborach sesję przerwano do poniedziałku 15 grudnia i wówczas dokończony zostanie wybór członków zarządu powiatu, Komisji Rewizyjnej i Komisji Stałych Rady. Retransmisja obrad Rady Powiatu po programie lokalnym oraz na stronie Starostwa Powiatowego i na www.tvzachod.pl. W poniedziałek nagle zmarł Andrzej Grabowski, szczecinecki matematyk, twórca kart do gry pozwalającej łatwiej opanować tabliczkę mnożenia. Był też trenerem lekkiej atletyki. Mówiono o nim, że był najlepszym trenerem wśród matematyków i najlepszym matematykiem wśród trenerów. Przez 7 lat trenował młodych biegaczy w klubie MKS Orlę. 30 z nich zdobywało medale Mistrzostw Polski w biegach średnich i długich. Podopieczni Andrzeja Grabowskiego 22-krotnie reprezentowali Polskę podczas Mistrzostw Europy lub Świata w kategorii juniora. W 1994 roku mógł zostać trenerem kadry narodowej juniorów. Wybrał nauczanie matematyki w szkole nr 7 w Szczecinku. Tu zauważył, że matematyka może być zabawą. Wykorzystał do tego swój trenerski talent i opracował karty pozwalające opanować tabliczkę mnożenia. Przy pomocy tych kart rozgrywano Mistrzostwa Polski w tabliczce mnożenia. Odszedł człowiek, dla którego matematyka i sport były wszystkim. Ostatnie pożegnanie pana Andrzeja odbędzie się w piątek o godzinie 14 w Chludowie koło Obornik w województwie wielkopolskim. Grzegorz Poczobut, wieloletni przewodniczący Rady Powiatowej Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Szczecinku, właśnie zrezygnował z pełnienia tej funkcji.
Powodów jest kilka, aczkolwiek nie ukrywam, że dokonaliśmy jako zarząd pewnego armamentu powyborczego. No i myślę, że to jest naturalna konsekwencja i uważam, że tak powinienem postąpić, stąd też decyzja o rezygnacji.
Powodem był słaby wynik w wyborach samorządowych, tak?
No niewątpliwie to była kropka nad i, więc miał duży wpływ na moją decyzję.
Ale z członkostwa w partii nie rezygnuje pan?
Nie, no oczywiście, że nie.
To kapitan ostatni schodzi z okrętu, więc naturalnym jest, że w strukturach Sojuszu Lewicy Demokratycznej pozostanę, będę wspierał i pomagał. Natomiast uważam, że mój czas minął, że pewna formuła została wyczerpana i czas na zmiany.
A jak będzie wyglądała po pana rezygnacji działalność koła SLD tu w Szczecinku? Nie uważa pan, że ta organizacja podupadnie, a wręcz ulegnie likwidacji?
No mam nadzieję, że nie. Konsekwencja tych działań będzie następująca. W nowym roku, w przyszłym roku odbędzie się nadzwyczajny zjazd, na którym zostaną wybrane nowe władze, nowy przewodniczący i cały zarząd. Jestem przekonany, że w tym skromnym zakresie będziemy dalej funkcjonować na szczeblu zarówno miasta, jak i powiatu. Wie pan, patrząc na wynik wyborów, można by było odnieść wrażenie, że lewica nie jest potrzebna zarówno w kraju, jak i w samym powiecie szczecineckim, bo ten wynik wyborczy, jaki był, wszyscy wiemy. Natomiast mówiąc serio i poważnie, to stoimy na stanowisku, że lewica jest bardzo potrzebna i zwłaszcza ten segment spraw socjalnych jest bardzo istotny i nikt za nas tego nie będzie prezentował, więc no pokornie czekamy, kiedy w końcu mieszkańcy, a zarazem wyborcy będą obdarzać nas większym zaufaniem.
To skąd taki słaby wynik SLD w tych wyborach samorządowych, zarówno w Szczecinku, jak i w całym kraju?
Myślę, że powodów jest kilka, natomiast rzeczywiście ten wynik w skali kraju, te niecałe 9%, niestety nie był wartością dodaną, która pomagała w osiągnięciu dobrego wyniku. Być może, bo trwają przecież też dyskusje na szczeblu krajowym, jak ma wyglądać polska lewica po wyborach. Być może będą jakieś zmiany, być może będą jakieś roszady i być może wspólnie będziemy musieli się zastanowić, w którym kierunku i w jakim kształcie lewica powinna w Polsce funkcjonować.
Kogo widzi pan jako swojego następcę? Czy już takie rozmowy prowadziliście? Czy jest taki członek waszej partii, który może pana zastąpić?
Czy jesteśmy w przeddzień Jak gdyby rozmów czy dyskusji na ten temat. Na pewno ja chciałbym, żeby to była osoba młoda, dlatego że ten powiew młodości, świeżości zarazem jest nam bardzo potrzebny i będę za tym optował, będę wspierał na pewno kandydaturę młodej osoby jako przewodniczącego SLD w Szczecinku.
Jest pan jedynym radnym reprezentującym Sojusz Lewicy Demokratycznej w Radzie Powiatu Szczecineckiego. Czy również tutaj zamierza pan złożyć mandat, czy pozostaje pan radnym?
Czy powiem szczerze, że jeszcze przed wyborami zastanawiałem się, jak powinienem postąpić zarówno w przypadku z funkcji czy stanowiska przewodniczącego, jak i w momencie, kiedy uzyskałbym mandat radnego. Ale powiem w ten sposób, w związku z tym, że w dalszym ciągu pozostaję w strukturach Sojuszu Lewicy Demokratycznej, to ta moja deklaracja czy ta moja decyzja niewiele by zmieniła w układzie sił, bo na moje miejsce wszedłby kolega, kolejna osoba z listy SLD, aczkolwiek nie wykluczam też takiego rozwiązania, ale dzisiaj jest jeszcze przedwcześnie, żeby o tym mówić.
Radni klubu Razem dla Szczecinka złożyli projekt uchwały dotyczącej obniżenia podatków od nieruchomości w projektowanym budżecie na rok 2015. Aby wykazać możliwość obniżenia tych podatków, zostały również złożone wnioski zmian do projektu budżetu miasta Szczecinek. Sesja budżetowa Rady Miasta Szczecinek w poniedziałek 22 grudnia. Minął już miesiąc od bandyckiego napadu na plebanię w Barwicach. Pobity przez napastnika ksiądz do tej pory nie odzyskał przytomności i nadal przebywa na oddziale intensywnej terapii Szpitala Wojewódzkiego w Koszalinie. Prowadząca dochodzenie szczecinecka policja stara się jak może ustalić sprawcę tego napadu. Obecnie specjalistyczne laboratorium kryminalistyczne bada ślady biologiczne znalezione na miejscu zdarzenia. Zdaniem policjantów to doprowadzi do zatrzymania bandytów.
W dalszym ciągu pracujemy nad tym zdarzeniem. Funkcjonariusze Wydziału Kryminalnego wykonują szereg czynności operacyjnych zmierzających do ustalenia i wykrycia sprawców tego zdarzenia. Oczywiście teraz w tym okresie również dokonaliśmy wszelkich analiz, wyciągnęliśmy stosowne wnioski, ewentualnie co do osób, które mogłyby dokonać tego czynu. Dlatego też szereg czynności jest bardzo Zawężony w stosunku co do ewentualnie osób, które mogłyby dokonać tego brutalnego czynu. I muszę powiedzieć też, że czekamy na wyniki laboratoryjne. Mam nadzieję, że w niedługim czasie uzyskamy odpowiednie również wnioski, jeżeli chodzi o materiał porównawczy badań, który przesłaliśmy do badań laboratoryjnych. Jeżeli to mamy zabezpieczone, można tak w cudzysłowie powiedzieć, wskaże nam konkretne pozytywne wyniki, wtedy przejdziemy już do konkretnych ewentualnie zatrzymywań w stosunku co do osób, których są <clears throat> to potencjalnie podejrzewane o dokonanie tego czynu.
Konkurs Przyroda w poezji i prozie od lat cieszy się dużym zainteresowaniem uczniów szczecineckich szkół. Kolejną edycję tradycyjnie zorganizowała Liga Ochrony Przyrody we współpracy z Regionalną Dyrekcją Lasów Państwowych w Szczecinku. Rywalizacja odbywała się na 5 poziomach wiekowych. W grupie najmłodszej, w której rywalizowały przedszkolaki, pierwszą nagrodę przyznano maluchom z Misia, drugą otrzymały dzieci z Makusia, czyli przedszkola publicznego, a trzecią ex aequo otrzymały dzieci ze Słoneczka i przedszkola u cioci Gosi. W kategorii klas młodszych szkół podstawowych zwyciężyła Małgorzata Zielenkiewicz ze szkoły społecznej przed Oliwią Strojewską z Jedynki i Oliwierem Kowalczykiem ze społecznej. W grupie klas starszych podstawówek jury najwyżej oceniło występ Bereniki Tubielewicz z czwórki, drugą nagrodę otrzymała Justyna Buszyńska ze społecznej, a trzecią Anna Wojnicz z siódemki. Wśród gimnazjalistów jurorzy najwyżej ocenili trio z gimnazjum nr 1, Aleksandrę Ambrozik, Martynę Staniul i Maję Pietniczkę. Drugą nagrodę otrzymał Mikołaj Petryk, a trzecią Anna Zabrocka, oboje ze społecznego gimnazjum. W kategorii szkół ponadgimnazjalnych triumfowała Michalina Sobońko z pierwszej LO. Drugą nagrodę otrzymała Magdalena Tereszkiewicz, a trzecią Anna Dygas. W przerwach konkursu jego uczestnicy mogli skorzystać ze słodkiego poczęstunku. Siódma edycja Powiatowego Dnia Teatru w Językach Obcych odbyła się dziś na scenie Kina Wolność.
W tym roku obchodzimy siódmy Powiatowy Dzień Teatru w Językach Obcych. Jest to taki dzień, w którym propagujemy naukę języków obcych poprzez zabawę, a dokładnie poprzez zabawę w teatr. W tym roku uczniowie szkół ponadgimnazjalnych ze Szczecinka i również z Białego Boru przygotowują razem sztukę Sławomira Mrożka pod tytułem Tango.
Jak to będzie wyglądało? Ile czasu trwało i jak będą mogli się zaprezentować?
Całość imprezy trwa około 2 godzin, bo tyle zajmie nam wystawienie całej sztuki Sławomira Mrożka. Generalnie polega to na tym, że całość sztuki została podzielona na 7 szkół, czyli na tyle szkół, ile bierze udział w tegorocznym konkursie i każda szkoła wylosowała fragment sztuki do przygotowania. W związku z czym wychodzi nam całość sztuki przygotowana przez różne szkoły, przez różnych uczniów w jednym momencie.
Jak długo się do tego szykowali, żeby dzisiaj wspaniale wypaść?
Oj, bardzo długo. Tak naprawdę Przygotowanie uczniów do występu teatralnego, do tego jeszcze w języku obcym, trwa tak naprawdę przynajmniej 1,5 miesiąca do 2 miesięcy. Uczniowie muszą, poza tym, że muszą przyswoić rolę pod kątem językowym, fonetycznym, to jest praca z nauczycielem języka obcego. W tym roku mamy sztuki w języku francuskim, w języku angielskim, niemieckim, po hiszpańsku, jak również po czesku. Dodatkowo później muszą być próby, w czasie których, że tak powiem, no, musimy sobie ustalić, tak? Kto wchodzi z której strony, kto kiedy do kogo mówi, jakie mamy atrybuty, jakie mamy dekoracje, jaką scenerię, także masa pracy naprawdę.
Czy macie jakiegoś reżysera, czy macie kogoś, kto was pilnuje?
Reżyserów mamy wspaniałych, nauczycieli języków obcych i nauczycieli języka polskiego z każdej ze szkół. Tak naprawdę w żadnej szkole nie ma profesjonalnych ani reżyserów, ani aktorów. To wszystko jest praca i nauczycieli, i uczniów, wielogodzinna, tak jak mówiłam, wielotygodniowa, aby to wypadło naprawdę super.
W ramach konkursu uczniowie szkół ponadgimnazjalnych wspólnie wystawili sztukę Sławomira Mrożka Tango. Naprzemiennie w postacie Mrożka wcielali się uczniowie szczecineckich szkół: Zespołu Szkół nr 1 imienia Komisji Edukacji Narodowej, Zespołu Szkół nr 3, Zespołu Szkół nr 6 imienia Stanisława Staszica, Zespołu Szkół nr 2 imienia księcia Warcisława IV i pierwszego Liceum Ogólnokształcącego imienia księżnej Elżbiety. Gościnnie wystąpili uczniowie z Białego Boru, Zespołu Szkół imienia Oskara Langego i Liceum Ogólnokształcącego imienia Tarasa Szewczenki. Organizatorem konkursu był Zespół Szkół nr 6 imienia Stanisława Staszica przy wsparciu SAPiK-u i Szczecineckiego Starostwa. W hali sportowej Szkoły Podstawowej nr 7 odbyły się mikołajkowe zawody w akrobatyce sportowej w skokach na trampolinie. W zawodach wystąpiło 28 zawodników w grupie dziewcząt i chłopców w wieku od 6 do 14 lat. Zespołowo wygrał akrobatyczny klub sportowy Daszbur Szczecinek przed uczniowskim klubem akrobatyki sportowej Akrosport Szczecinek. Wychowawcami zawodników są trenerzy Katarzyna Andrzejewska oraz Krzysztof i Marcin Zawada. Zawody poprowadził sędzia związkowy Polskiego Związku Akrobatyki Sportowej Krzysztof Zawada. W miniony weekend 6 i 7 grudnia na kortach Regionalnego Centrum Tenisowego rozegrany został turniej z cyklu Super Masters działającej przy PZT sekcji tenisa na wózkach. Zawodnicy walczyli o Puchar Prezesa Krajowej Rady Komorniczej. Do Szczecinka przyjechała polska czołówka zawodników, która rywalizowała o pamiątkowy puchar oraz nagrody przygotowane przez organizatorów i sponsorów turnieju. O turnieju szerzej mówiliśmy w naszym poniedziałkowym programie. Dziś podajemy jego końcowe wyniki. W turnieju najlepszym okazał się Kamil Fabisiak, który pokonał w meczu finałowym Adama Kinowskiego 64-60.
Na trzecim miejscu podium znalazł się Jerzy Kulik, zwycięzca spotkania półfinałowego, w którym pokonał Pawła Miętrkiewicza 63-62. Lodowisko Biały Orlik przy Zespole Szkół nr 1 przy ulicy Szczecińskiej jest już czynne. Z lodowiska można korzystać bezpłatnie od poniedziałku do piątku w godzinach od 16 do 20, a w weekendy i święta od 11 do 20. Codziennie od 15 do 16 trwa godzinna przerwa techniczna.
Jest mi niezmiernie przyjemnie poinformować mieszkańców Szczecinka, powiatu szczecineckiego i nie tylko, również gości, którzy nas odwiedzają, że w Szczecinku już po raz czwarty zostało uruchomione tak zwane sztuczne lodowisko przy Zespole Szkół nr 1 w Szczecinku, czyli przy popularnym ekonomiku przy ulicy Szczecińskiej. Zapraszamy codziennie wszystkich zainteresowanych od poniedziałku do piątku w godzinach od 16 do 20, w soboty, niedzielę i święta od godziny 11 do 20, z tym, że uczulam, że w godzinach od 15 do 16 musi odbyć się tak zwana przerwa techniczna, ponieważ specjalna rolba musi przygotować powierzchnię lodowiska do tego, aby było ono rzeczywiście bezpieczne do użytkowania. Wiemy doskonale, co potrafią zrobić łyżwy na tafli lodu, więc stąd ta przerwa techniczna.
Wszyscy mogą przyjść bez względu na wiek i bez względu na to, czy mają swoje łyżwy, czy nie mają.
Oczywiście to lodowisko jest udostępnione absolutnie dla każdego. Tu informacja przede wszystkim dla opiekunów i rodziców, którzy posiadają dzieci do lat 13. Te dzieciaki bezwzględnie powinny znajdować się na lodowisku pod opieką swoich opiekunów prawnych, rodziców bądź też swojej rodziny. To jest bardzo istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa. Przysłowie lepiej dmuchajmy na zimne, aby nie wydarzyło się żadne nieszczęścia. Doskonale wiemy, że niestety na lodowisku czasami zdarzają się różne sytuacje, choć możemy być bardzo ostrożni. Dlatego też zachęcam w imieniu organizatorów, animatora sportu, który również czuwa na Orliku, bo to rzeczywiście białe lodowisko nazywa się, nasze szczecineckie lodowisko nazywa się Biały Orlik, jest tam animator sportu. Uczulam, aby dzieci również przychodziły na lodowisko w kasku. Taki kask można wypożyczyć na przykład na miejscu, podobnie zresztą jak łyżwy. Przypominam tylko, że za wypożyczenie sprzętu zarówno łyżew, jak i kasków jest odpłatność. Ta odpłatność jest niewielka. Ja tutaj posłużę się informacją. Wypożyczenie łyżew dla osoby dorosłej na godzinę czasu to 7 zł, natomiast dla uczniów w wieku szkolnym za okazaniem legitymacji jedyne 5 zł, wypożyczenie kasku 4 zł to naprawdę nieduże pieniążki, a gwarantują nam bezpieczną jazdę i cieszenie się właśnie z tej przyjemności, jaką niewątpliwie jest jazda na łyżwach na lodowisku.
Jeżeli ktoś ma swoje łyżwy, czy płaci za wstęp na lodowisko?
Absolutnie nie, zgodnie z ideą orlików, tak jak ma to miejsce na zielonym orliku, tak i na białym orliku, wejście jest oczywiście bezpłatne.
Zbliża się magiczny czas świąt Bożego Narodzenia. A czym byłyby święta bez ozdób i bombek? Samorządowa Agencja Promocji i Kultury w Szczecinku zaprasza wszystkich chętnych do wzięcia udziału w wyjątkowych warsztatach rękodzieła artystycznego.
Święta to taki magiczny czas, na który każdy z nas czeka i dlatego Samorządowa Agencja Promocji Kultury wychodzi z taką propozycją warsztatów rękodzieła artystycznego. Będziemy na tych warsztatach mieli okazję zrobić własnoręcznie ozdoby świąteczne. Będą to ozdoby robione z wełny czesankowej metodą filcowania na sucho. Na te warsztaty zapraszamy wszystkich chętnych, zapraszamy całe rodziny, dzieci najmłodsze od 10 lat. Warsztaty są bezpłatne. Zaczynają się 17 grudnia o godzinie 16 w siedzibie Sapiku na ulicy Kilińskiego 1. Ilość miejsc jest ograniczona, dlatego prosimy o wcześniejsze zapisy osobiście na Kilińskiego 1 bądź pod numerem telefonu 94 37 236 97. Ja serdecznie zapraszam do wzięcia udziału w tych warsztatach, dlatego że można samemu zrobić niepowtarzalną ozdobę na swoją choinkę albo udekorować własnoręcznie dom. Zapraszam.
Czy materiały do wyprodukowania takich ozdób tutaj SAPIK zapewnia, czy trzeba takie materiały przynosić ze sobą?
Oczywiście wszystkie materiały zapewniamy my, Państwa tylko zapraszamy do udziału w tych warsztatach.
Corocznie obchodzimy święta Bożego Narodzenia. Nie wszyscy jednak wiemy, jakie jest ich pochodzenie. Warto prześledzić genezę powstania tego święta, jakie ono ma znaczenie i cel, jak również warto zapoznać się ze świętami, jakie obowiązywały ludzi wierzących w Boga w okresie starotestamentowym i jakie, zgodnie z nauką Nowego Testamentu, obowiązują chrześcijan od I wieku naszej ery do dziś. Dwa wykłady oparte na Piśmie Świętym historii chrześcijaństwa wygłosi pastor Piotr Samulak w najbliższy piątek, 12 i w sobotę 13 grudnia o godzinie 17 w Kościele Adwentystów Dnia Siódmego przy ulicy Limanowskiego 6 w Szczecinku. Organizatorzy serdecznie zapraszają. Wstęp wolny. Stowarzyszenie Aktywnych Kobiet serdecznie zaprasza na kiermasz bożonarodzeniowy, który odbędzie się w piątek 12 grudnia na Placu Wolności w godzinach od 10:30 do 16:00. Ozdoby zaprezentowane podczas kiermaszu zostały wykonane na warsztatach terapii zajęciowej. Środki pozyskane na kiermaszu zostaną przekazane na szczytny cel charytatywny Hospicjum Świętego Franciszka z Asyżu. Zaproście znajomych i koniecznie przyjdźcie. Zakupionymi upominkami możecie obdarować przyjaciół i znajomych. Zaprasza Stowarzyszenie Aktywnych Kobiet.
Również w piątek, 12 grudnia w sali gimnastycznej Szkoły Podstawowej nr 7 odbędzie się mikołajkowy turniej akrobatyki sportowej i fitnessu gimnastycznego. Początek turnieju o godzinie 16. I tą informacją kończymy dzisiejsze aktualności, a ja po reklamach zapraszam Państwa na raport służb mundurowych.